Cześć moi kochani, witam was na kolejnym odcineczku. Troszeczkę harmonogram jest burzliwy. Muszę coś nagrać, bo czasami się coś zmienia, co miało wyjść dzisiaj, wyjdzie jutro albo pojutrze, albo jest ciągle dogrywane, żeby było coś innego. Wiadomo, że jesteśmy przed aktualizacją i niebawem będę w stanie pokazać wam więcej o tej aktualizacji, jak dokładnie te ewolucje będą wyglądały, jak to wszystko będzie się jadło, jak to się będzie robiło, gotowało, smażyło, więc zostawcie łapeczkę, subskrypcję, bo już niebawem naprawdę wszystkiego się dowiecie. 19 wchodzi aktualizacja, my jesteśmy przed aktualizacją, poznajemy materiał, wy też niebawem to wszystko poznacie. No i pamiętajcie o wspieraniu mnie kodem powp, jeżeli kupujecie nowego Pass Royala lub coś innego w grze, ale też pamiętajcie, że na oficjalnej stronie Supercella macie link w opisie, można kupić Pass Royala ze zniżką 10%, więc jeżeli ktoś by chciał Pass Royala kupić, bo jeszcze nie ma, to link w opisie macie i pamiętajcie też przy zakupie, żeby wpisać kod powp. Dobra, dzisiaj sobie postanowiłem, że zrobię takiego troszeczkę nietypowego może złodzieja deków. Bardziej będę podglądał, co wygracie, czym wygracie, jak wygracie i tego. I może sobie jakiś dek ukradę, więc sobie troszeczkę posprawdzam. W ogóle zapomniałem, kogo ja tutaj mam. O, tutaj mamy kolegę, czy lub koleżankę. Zobaczmy, czym on tutaj gra. Hog Rider, Battle Ram. Chwileczkę będziemy tak najpierw, to będzie taki podglądacz ze złodziejem deków dzisiaj. Właśnie, bo taka seria u mnie kiedyś też była podglądacz. Tylko patrzę, czy nie za głośno gra tutaj leci. Może sobie trigger ustawię troszeczkę, żeby mocniej wyciszało. No, widzę, że tutaj kolega ładnie. I może nie takim dekiem bym chciał pograć, ale jeżeli w ogóle chcecie, żebym was dodał do polubionych, to czasami i do obserwowanych, to czasami na Discordzie, jak ktoś tam ładnie poprosi, ktoś tego znajdzie sposób na mnie i tam da link, to ja dodaję. O, Kamikaze jest w grze. Zobaczmy, dawno nie patrzyłem, czym Kamikaze gra. Zobaczymy, czym Kamikaze gra. Golemem, no. U Kamikaze się nic nie zmieniło. On ciągle gra tym swoim golemem. On jest taki jednodekowiec. O, <laughs> śmieję się, dobra. Gdzie jest 9? Gilin z polskiej tarczy. Mój jeden z ulubionych klanów w Polsce. Zobaczmy, czym on tutaj gra. Elektro Giantem. No jak ja bym wziął Elektro Gianta, to byście pewnie mnie zjedli. No ale zobaczmy, jak on sobie tutaj barbarzyńcy. Ale ta muszkieterka tam się uchowała. No wybronił mu tego Elektro Gianta. Teraz jeszcze Feniks. Dobra, ale nie chcę tym dekiem grać. Nie chcę. Zobaczymy jakieś inne gry. Poczekaj, Oliwia. Ostatnio miała jakiś zły dek. Zobaczymy, jak tutaj teraz wyjdzie.
Ja sobie tylko przyciszę. Co ona tutaj? Balon. Nie, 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 ale widzę wygrała. Ale widzę wygrała. Nie, nie chcę tego deku. To taki podglądacz będę sobie, tutaj będę bardzo wybredny. Jeżeli coś będę miał wygrać. O, tu. CP2 Nuggets. Czym ty grasz? Hog Rider. Widzę, że dużo Hog Riderów. Ja też mam Hog Ridera na arenę. Ale z bandytką i z Lumberjackiem. O, jeszcze tutaj ma tego Mega Knighta. Dobra, spróbuję. Spróbuję sobie wziąć tego Hog Ridera i zobaczymy, czy mi też pójdzie. To jest ten deck. Dobra, skopiujmy. I ja gram ogólnie tym deckiem. Ja gram tym deckiem, ale wkleję sobie oczywiście ten deck. Ile on ma? 4-0. Dobra, zobaczymy. Sezon się zaczął. Może będzie pierwsza wygrana w tym sezonie. Ostatni sezon na ostatnią chwilę, w nocy, w pracy, dosłownie na parę godzin przed zakończeniem sezonu zaliczałem ostatnie dwie emotki z Path of Legends i z Pass Royala. Na razie spokojnie poczekamy. Aha, on tak. No ja wejdę Hog Riderem. Barbarzyńcy. Dobra, to ja teraz tak, zrobię tak. Ciekawe, czy on ma... Oj, oj, oj. Dobra. Ma zapa, to jestem... O, jestem tutaj utopiony. Dobra, barbarzyńcy doszli. Walkiria, dobra. Tu ta princeska tutaj troszeczkę mocno oberwała. Mam Mega Knighta, ale ten Mega Knight się nie aktywuje zbyt szybko. On teraz pewnie znowu barbarzyńcami wyjdzie. Dobra, spróbujmy tak. Bandytką. Pewnie teraz rzuci barbarzyńców. Nie. Kurde bele. Dobra. Oj. Muszkieterka mocno tutaj napsociła. Oj, firecracker. Dobra, idzie z tej strony jednak. Będzie ciężko. Jeszcze Hog Ridera ma. 94 HP. No teraz pewnie barbarzyńców nie. Teraz barbarzyńców nie, on z barbarzyńcami czeka na mnie. Ja zrobię tak.
Niestety. Trzeba tym Mega Knightem jakoś wyjść. O, bandytka, dobra, doskoczy do wieży, nie, do muszkieterki. Szkoda, że tej muszkieterki nie skończyła. Dobra, zrobimy teraz tak. Teraz zrobimy tak. Lipa trochę straszna, co? Trochę lipa straszna. Nie uda się tam. Dałoby tego Hog Rider. O, dobra, barbarzyńców wyrzucił. Może się uda. Może się uda. Czy tą wieżę się uda mi? Dobra, udało mi się tą wieżę. Teraz trzeba tutaj tą Firecracker. Kurde, on już tak na aferę trochę poszedł.
Yay.
Dobra. Zapem mi tu całego nie zapuje.
Bullseye.
Ale Mega Knight tam nie siądzie i...
Yay.
On tutaj zaraz mi skróci Hog Riderem. Niestety, on zaraz dojdzie tym Hog Riderem. A Firecracker tam nie uda mi się. Nie uda mi się, te barbarzyńcy tutaj, uwaga.
Bullseye. Yay.
Dobra, wyczytałem go, jak będzie chciał zagrywać. Ale co z tego, jak się nie udało. Kurde bele. No niewiele, on nie ma... A, teraz. No niestety, teraz ściął tutaj. Chciałem powiedzieć, że nie ma za bardzo... Ale... No. Nie udało się. Nie udało się tym dekiem. Najlepsze są własne deki sprawdzone. Dobra, ale zobaczmy, kogo my tu jeszcze mamy. Litek, Polskie Gwiazdy, ale on nie gra w tej chwili. Ja chciałbym podejrzeć, czym wygra się tutaj Alena. O, Alena, zobaczmy Alen. Pewnie będzie miał jakiś szybciutki dek. Nie, Giantem. Jak ja dawno Giantem nie grałem. No zobaczmy, jak tutaj sobie Alen poradzi. Hox na Hox będzie grać. Rybak ładnie ściągnie Hoxa na aktywacji wieży. Udało się. Archer Queen jest na niewidzialności.
Zap, strzałki, rybak. Kurde, jak ja dawno nie grałem Giantem. Ciekawe, jak się gra Giantem. Dobra, to teraz bierzemy sobie Gianta. Weźmiemy sobie od Alena tego Gianta. I mam nadzieję, tym Giantem pójdzie mi o wiele lepiej. Dobra, 3,5. Może już troszeczkę będzie w moim guście ten deck. Chociaż nie do końca tak może być. Dobra. Jedna waleczka. Na razie nie ma czym za bardzo tutaj zacząć. Dobra. Rzucimy Firebola. Dobra, mam zapach. Gdyby on miał coś tutaj... A, Baby Dragon. Fajnie by było, że to mi Pekson doszedł, ale nie dojdzie niestety. Dobra, rybak na wieży. Szkoda. Naprawdę bardzo wielka szkoda. Chyba minionka dopuściliśmy na dwa razy do wieży. On teraz Fireballem zagra. Dobra, ale spróbujemy. Tamtą wiedźmę tam. Aj, wieżę trafię tym zapem, ale dałem ciała! Ło, panie! To jesteś najlepszy wariat w tą grę dzisiaj. Dobra. Rybak, aj, bo właśnie rybak po to był, żeby ściągnąć tego Lumberjacka. Troszeczkę tutaj źle tym mega minionem zagrałem. Dobra, ale tym zapem tam dałem. Nie powiem czego. Strzałki. Czy mi się przydadzą strzałki? No i szkoda, że nie uderzył raz. Chciałem, żeby raz uderzył. Ale się nie udało. Dobra, jeden batsik. Pewnie zaraz z Hog Ridera wyjdzie właśnie. Teraz uderzy na pewno. Aj! Nie trafił! Jak on to nie zrobił?
Hog Rider nie uderzy na raz nawet, okej. To mi się podoba. Uwaga. No już myślałem, że po tej aktywacji wieży mi się nie uda. Dobra, udało się wygrać. Dobra, i jeszcze na koniec sobie zobaczymy. O, magiczna. Jeszcze na koniec sobie zobaczymy, czy jest... O, pojawiły się jakieś nowe osoby. Może tutaj Adam. Zobaczymy, czym on tutaj sobie gra i już nie będziemy grać, tylko sobie sprawdzę. To jest taki podglądacz. Widzę Royal Giant tutaj ładnie, Russell. 5 HP i Royal Giant tutaj kończy go, niestety. No niestety nie udało się. A mi się udało raz wygrać chociaż dzisiaj, więc jest elegancko. Dobra. To by było na tyle dzisiaj. Oczekujcie na dniach do samej aktualizacji w zasadzie dużo filmów o nowej aktualizacji i będę się starać to przedstawić Wam najlepiej, jak tylko potrafię, a Wy pamiętajcie o kodzie powp i macie link do oficjalnego sklepu, gdzie możecie kupić Pass Royale z 10% przeceną, więc zapraszam Was serdecznie, jeżeli zamierzacie to kupić, o wspieraniu mnie, o zostawieniu łapeczki, komentarzu, subskrypcji, jeżeli nie subskrybujesz i widzimy się niebawem na kolejnych filmach. Cześć!